Dzień dobry. Tomek Kutera, polygamia.pl. Chciałbym Wam pokazać dziś absolutnie niezwykłą grę, jaką odkryłem kilka dni temu. Nazywa się Lone Survivor i wygląda właśnie tak. Tutaj chodzę, tutaj tym chłopczykiem, tak, to jestem ja, mogę chodzić w lewo i w prawo. Jak widzicie, gra toczy się w 2D, natomiast nie jest platformówką, jest horrorem, co mam nadzieję możecie trochę wyczaić, chociażby po muzyce, która leci w tle. Wsłuchajcie się w nią. Specjalnie nie biorę jej ciszej, ponieważ muzyka w tej grze jest absolutnym clue programu, jest znakomita, buduje klimat, jest super. Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. To już jest kawałek po intrze. Nie chciałem wam pokazywać intra, który jest złym snem bohatera, ponieważ to mogłoby wam zdradzić trochę fabuły, a tutaj jesteśmy na samym początku, w pokoju, w jakimś zamkniętym pokoju. Gra niczego nie tłumaczy, więc zobaczmy. Wszystko obsługuje się klawiszem X. Mogę teraz podnieść na przykład zieloną tabletkę. Mogę teraz wejść do swojego ekwipunku i zobaczyć, że owszem, mam tą tabletkę, mogę ją wybrać, mogę na nią spojrzeć. I mój bohater nie wie, co to jest. To jakiś narkotyk, jakaś tabletka w zasadzie, jakieś lekarstwo. Mogę ją połknąć, ale na razie nie chcę tego robić. Mam tutaj u siebie w ekwipunku jeszcze latarkę, w której kończą się baterie jak najbardziej. W tej grze trzeba bardzo dbać o to, żeby cały czas mieć baterię do latarki, bo można utknąć w ciemnej dupie, <laughs> powiem brzydko, ale taka jest prawda. Więc mogę ją zapalić, naciskając F, proszę bardzo, ale na razie nie będę tego robił. Mogę skorzystać z łóżka, co jest warte robienia, ponieważ spanie jest zapisywaniem stanu gry, ale my teraz nie chcemy spać, dopiero co się obudziliśmy. Co my tu mamy? Radio. Ponieważ znajdujemy się w budynku, w jakimś bloku albo hotelu, w zasadzie chyba w bloku, w jakiejś kamienicy. Tutaj była podpowiedź, żeby się udać do pokoju 203. Okay. Można teraz przeczytać dziennik. W dzienniku są zapisane jakby zdarzenia, które się wydarzyły przed chwilą, więc jeśli graliście, to można sobie przypomnieć, co się działo podczas ostatniej sesji, natomiast kiedy włączacie grę, to można się trochę dowiedzieć, o co chodzi w ogóle w grze. Jak tutaj widać, że trzeba znaleźć broń, tak to czytam półgębkiem, klucz do sypialni, no i coś do jedzenia, ponieważ w tej grze trzeba cały czas dbać o jedzenie. Tutaj jest jeszcze szafka, na niej są zapisane kontrolki, tutaj nie będziemy patrzeć. Tam jest jakby podpowiedź, który klawisz naciskać, żeby co robić w grze. No i tutaj jest wyjście ewakuacyjne, ale jest zamknięte, więc wyjdziemy z pokoju. Jesteśmy w holu. O, bateria proszę, do latarki.
Jakiś dziwny obraz. Kurtka. Generalnie na wszystko można patrzeć. Kluczowe są lustra. Nie wiem, ile czasu będę teraz grał, więc nie wiem, czy pokażę wam dlaczego, ale zajrzyjmy głęboko w lustro. No na razie nic się nie stało. Zobaczymy, do którego momentu dojdziemy. Tutaj jest wyjście na zewnątrz, to tutaj na razie nie będziemy szli. Tutaj nic już nie ma. Możemy wejść tu. I jesteśmy w kuchni. Znaleźliśmy klucz do drzwi frontowych. Do pokoju 206, ten, w którym jesteśmy. Tak, no niestety bohater jest trochę jak w starych przygodówkach. Chcemy, żeby usiadł na kanapie, ale on stwierdza, że nie, nie, nie będzie siedział na kanapie. Zajrzyjmy do lodówki. Coś w niej strasznie śmierdzi. Weźmiemy to, co oczywiście tam jest. Nie boimy się tego, że coś śmierdzi. No tak, no i oczywiście jest to gnijące mięso. Mamy 6 kawałków tego gnijącego mięsa. Ono się bardzo przydaje, ale to zaraz wam pokażę dlaczego. Można skorzystać z kuchenki, ale niestety nie ma w niej już gazu, więc trzeba będzie najpierw zdobyć gaz. Mamy tutaj też pralkę, na której jest pluszowy kot. Więc każdy horror potrzebuje swojego pluszowego kota, więc tutaj jak najbardziej ten kot jest. Możemy na niego spojrzeć. Jest piękny. Możemy z nim porozmawiać. Jest pięknym kotkiem. Cześć, kotku. Cześć, kotku. No cóż, więc podniesiemy jeszcze kawałek papieru, który tutaj się znajduje. To kartka z dziennika. Można ją oczywiście przeczytać. Jakiś Draco pisze o tym, że każdy może być zarażony i nikomu nie ufa i będzie czekał ze wszystkimi tymi, którzy ocaleli. O co w ogóle chodzi? Zaraz zobaczycie, wyjdziemy na zewnątrz. To jest w zasadzie jedyne bezpieczne miejsce w całej grze. Zaręczam wam. Gra jest bardzo intensywna i naprawdę momentami bardzo ciężka. Będziecie chcieli do tych czterech ścian dwuwymiarowych wracać jak najczęściej. No i tutaj jest jeszcze sypialnia, ona jest zamknięta, to jest ta sypialnia, o której była mowa w radiu. Wyjdziemy na zewnątrz. Tak jest. Klucz wykorzystany. Okej, bohater twierdzi, że chce się przespać. Tak jest w tej grze. Czasami bohater stwierdza, jestem głodny, albo chce mi się spać. No i wtedy trzeba albo coś zjeść, no albo pójść spać, coś zrobić, więc teraz się prześpimy, przy okazji zapiszemy grę.
W tej grze jak najbardziej można umrzeć z głodu. Jest to w 100% możliwe, więc radzę dbać o to, czy ma się coś do jedzenia. Ja w tym momencie nie mam nic, więc warto byłoby coś znaleźć. Jesteśmy na zewnątrz. Tutaj, o proszę bardzo, mapa. Rzućmy okiem na mapę. Bohater sam to zrobi, nawet nie muszę klikać. Na mapie coś jest zaznaczone. Zaznaczony jest pokój 203, właściwie, to właściwie może mieszkanie 203, o którym była mowa w radiu. Więc tam teraz spróbujemy się udać. Gra jest teoretycznie ma otwarty świat, ale zasadniczo jest dosyć liniowa. Zawsze jest jedna rzecz do zrobienia i jedna droga do dotarcia tam w tym momencie gry, bo rzeczy w świecie gry się lubią zmieniać. No ale mimo wszystko jest takie złudzenie tego, że... Oho, jeszcze znaleźliśmy jakiś list. Tego, że świat jest otwarty. Tak, przeczytajmy ten list. To jest horror, ale z dużymi elementami przygodówki, więc... No tak, tutaj w liście też jest napisane, że rzeczy się zmieniają. No tak, jest podpowiedź, że potwory, które za chwilę spotkamy, podążają za zapachem gnijącego mięsa, więc już wiadomo, po co nam to gnijące mięso z lodówki. Tutaj drzwi są zamknięte. Tutaj znajduje się Chuck. Nie wiem, co to jest. Jest to roślinka, która nazywa się Chuck i bohater mówi jej dzień dobry. Dobra, dobra, zostaw roślinkę. No już. Tutaj można się schować, ale na razie nie ma przed czym. O proszę, jest i pierwszy potwór. Nie mamy w tym momencie broni. Ją się znajduje za jakiś czas, ale w tym momencie nie mamy żadnej. Więc trzeba jakoś ominąć tego potwora. Jak to zrobić? Spróbujemy stanąć tu. I bodajże klawiszem 2 kładzie się zgniłe mięso na ziemi. Tak jest. I podąża. Wielki, bezwłosy, bezoki, beztwarzowy, bezcielesny potwór, z którym nie chcemy się bić i chcemy jak najszybciej uciekać. Dobra, udało się. Więc jesteśmy teraz w pokoju 205. Kolejny potwór i tym razem nie ma gdzie się schować. Więc chyba po prostu trzeba pójść w lewo. Tutaj jest dwoje drzwi, jedne są trochę z tyłu, te są zamknięte. Więc wejdziemy tu. Okej. Więc jak widzicie, jest dosyć ciemno. Ja celowo nie zapalam latarki, bo jestem trochę przyzwyczajony do tego, żeby tego nie robić, chociaż to nie jest moja główna gra i mógłbym teraz zmarnować wszystkie baterie, to nie do końca chcę to robić. Poza tym światło zwraca uwagę potworów, a nigdy nie wiadomo, kiedy na jakieś się natrafi. Znalazłem jakąś notatkę. Aha, muszę ją przeczytać osobno. To... A, chcę ją przeczytać. O.
Tutaj list zachęca do tego, żeby nie wszystko rozwiązywać przemocą. No też butów nie ma sensu zakładać, bo faktycznie to się może źle skończyć. Tutaj jest dosyć ciemno. Jak widzicie, jeśli jest ciemno, to niektóre rzeczy są oznaczone znakami zapytania na dole ekranu. To fajne. Latarka nie służy tylko do tego, żebyśmy my lepiej widzieli, gracze, ale żeby też bohater lepiej widział. Więc teraz widzimy, że jest tu toaleta. Raczej dosyć nieprzyjemna. No i tutaj wanna, tudzież umywalka, ciężko powiedzieć, do której nie chcemy wchodzić, ale jest też dziura. I wejdziemy w tę dziurę. Tak, jak najbardziej. Okay, jesteśmy w dziurze. Jak zgaszę światło, jak widzicie, nie ma nic. Więc zapalam latarkę i biegnę do przodu. Biegnę i biegnę. Mogę spojrzeć na mapę, żebyśmy zobaczyli, gdzie jesteśmy. Więc jesteśmy nie wiadomo gdzie. Jesteśmy gdzieś poza światem. Jak widzicie, ekran się załamuje. Wszystko się rozmywa. Bohater stwierdza, że to niemożliwe, żeby ciągle był w swoim bloku. Tutaj jakieś serce. Ale z tyłu goni nas potwór. Więc trzeba uciekać. To nie ja zwalniam, to gra. Udało się przejść na drugą stronę. Tutaj coś do jedzenia i możemy to podnieść. Zgasimy światło. O, jednak nie. Tutaj krakersy. I droga dalej, ale zanim tam pójdziemy, pokażę wam lustro. Więc to chyba było do domyślenia się. Lustra są po prostu teleportami w świecie gry. Możemy zobaczyć, gdzie byliśmy. Kolejne lustro jest w apartamencie 204, jak widzicie, i tam przed chwilą byliśmy, jakimś cudem udało się tam przejść przez tę dziurę. No i co, kiedy już wraca się do domu, o, bohater właśnie powiedział, że jest przemęczony. Trzeba zrobić jedno. Zgasić latarkę przede wszystkim, pamiętajcie. I położyć się spać. Nadszedł dzień trzeci.
Tak wygląda Lone Survivor. O właśnie, teraz z kolei bohater stwierdził, że potrzebuje czegoś do jedzenia. Okej, mam to, co znalazłem wczoraj. Mogę to zjeść. Nie jest specjalnie przekonany. To nie było zbyt świeże, było obrzydliwe. Ale nie czuję się już głodny. Więc wszystko jest okej. To jest właśnie Lone Survivor. Nie chcę wam pokazywać więcej gry, bo nie chcę wam jej psuć. Uwierzcie mi, jej atmosfera jest przytłaczająca. Ja nie potrafię grać w tę grę więcej niż godzinę na raz, bo atmosfera jest naprawdę ciężka. I potem znajduje się także broń. Można strzelać do potworów, ale to też jest... O proszę, jesteśmy w tym samym pokoju, tylko z drugiej strony. Więc te drzwi są zamknięte, ale wyjdziemy tędy. Więc można strzelać do potworów, ale to zwykle kończy się źle. Lepiej omijać je w jakikolwiek sposób. Czasami się nie da, czasami trzeba je po prostu zabijać. Ale łatwiej je właśnie omijać w ten sposób, chowając się gdzieś w zaułkach. Po prostu wystarczą 3 ciosy i bohater będzie martwy. Tutaj może mechanika nie jest jakaś wspaniała, ale generalnie nie chcecie spotykać się z tymi potworami. Te drzwi są zamknięte. Więc trzeba iść jednak tutaj. Tutaj z kolei są schody, ale są zniszczone. Trzeba będzie znaleźć inną drogę na dół. W grze jest też mnóstwo dziwnych wizji, dziwnych snów. W zasadzie nie wiadomo do końca, o co w niej chodzi. Mam nadzieję, że to się wyjaśni pod koniec, kiedy już ją przejdę, bo jeszcze jej nie skończyłem. Nie przejmujcie się też tym, że na początku wygląda na bardzo łatwą, bo potem taka zdecydowanie nie jest, robi się coraz trudniejsza i naprawdę potrafi być wymagająca. No i proszę, doszliśmy do pokoju 203. To jeszcze pokażę wam, co jest w pokoju 203. Całkiem ładnie, prawda? Tak jest, trwa impreza. W tym świecie trwa impreza. Można sobie porozmawiać z Benzido. I powiem mu, że są potwory na zewnątrz. Ale on nie wierzy w te potwory. Okej, zapomnij o tym człowieku, nie chcę z tobą gadać. Jesteś głupkiem, uciekam stąd. Wszędzie to są potwory. Okej, porozmawiajmy z szefową tego pomieszczenia. Cześć. Ona pyta o jakąś lalkę. No cóż. Trzeba będzie znaleźć tę lalkę. Tam bohater nie chce wejść. Ale proszę, o, jest lalka. Bierzemy ją. Aha, z lalkę trzeba dać w ten sposób. To jest zakurzona purpurowa coś. Zakurzone purpurowe coś. Damy to tej pani.
I ona mówi, żebyśmy spotkali się z nią na zewnątrz. Te drzwi wcześniej były zamknięte. Są otwarte. To idźmy z nią pogadać. Więc ona dała nam pistolet, który leży tutaj. Bierzemy go. I koleżanka znika. Tak się wyjmuje broń, na razie nie będziemy z niej strzelać. Mechanika jest trochę, no nie najlepsza. Ale no cóż, bohater nie jest rewolwerowcem, tylko zwykłym chłopakiem. I nie wiem, czy tego się spodziewaliście, ale spróbujemy to przeżyć. Udało się. Polecam wam Lone Survivor w tym zniszczonym pomieszczeniu. Znakomita gra. Tomek Kutera. Do zobaczenia.